Narzut podwójnie krzyżowany będzie kombinacją narzutu zwykłego i narzutu krzyżowanego. Teraz zaczynamy również nie od początku nitki, nie blisko początku nitki, tylko musimy pewien odcinek sobie odłożyć, taki jaki będzie nam potrzebny do wykonania pierwszych narzuconych oczek. I zaczynamy od pierwszego oczka, zrobienia pierwszego oczka w taki sam sposób, jak robiliśmy to przy poprzednich narzutach, przy narzucie zwykłym, przy narzucie krzyżowanym. O, prowadzimy nitkę w ten sposób. Tutaj jest końcówka nitki, owijamy wokół kciuka, wkładamy drut przed tą, pod nitkę, tą pierwszą z brzegu i teraz nad nitką blisko przed palcem wskazującym łapiemy tą nitkę, przeciągamy oczko przez tą pętelkę i zaciągamy nitkę. Pierwsze oczko mamy już zrobione. Kolejne oczko robimy jak w narzucie zwykłym. Tak mamy ułożone te nasze nitki. Bierzemy tak samo pod tą pierwszą z brzegu nitkę drut wkładamy ponad teraz nitką prowadzącą do palca wskazującego wyciągamy pętelkę i w tej chwili nie zaciągamy nitki w ten sposób, tylko bierzemy kciukiem o w ten sposób. Mamy już nitki ułożone jak do narzutu krzyżowanego, do narzutu skrzyżowanego, czyli tą końcówkę trzymamy. Końcówka nitki leci środkiem dłoni, od tej strony jest i w tej chwili bierzemy drut nie pod pierwszą nitkę, tylko tu i górą tu i wyciągamy sobie oczko, pętelkę, taką oczko i zaciągamy już normalnie kciuk do swoją stronę, tak? I mamy ułożenie jak do narzutu zwykłego. Znowu pod pierwszą z brzegu nitkę, górą nad tą nitką i tak, ale nie zaciągamy tak, tylko kciukiem w tamtą stronę od siebie. I ułożenie mamy jak do narzutu krzyżowanego. Pod tą nitkę, nad tą nitkę zaciągamy normalnie Pod tą nitkę, nad tą nitkę zaciągamy inaczej, od siebie, tak, od siebie. I znowu pod, nad, wyciągamy normalnie i bliżej, pod, nad, zaciągamy od siebie, pod, nad, normalnie, pod, nad, od siebie. I to jest narzut podwójnie krzyżowany. A to, co tam słychać z daleka, to telefon. O.